Witam, ja jestem kamerzysta. Dzisiaj pokażę wam, w jak ekskluzywny sposób możemy najeść się w McDonaldzie bądź innym fast foodzie za małe pieniądze. I sprawdzimy przede wszystkim, w którym fast foodzie, gdy nie mamy odpowiednich środków, możemy najeść się najbardziej. Ja powyciągam jeszcze butelki, aby było mnie stać, żeby kupić sobie prestiżowego McDonalda bądź K F C bądź Burger Kinga, bo właśnie takie fast foody będziemy sobie w dzisiejszym odcinku porównywać i sprawdzimy, który fast food wybrać najlepiej. Także zapraszam do oglądania. Może coś jeszcze zostanie. Chociaż to... Jednakże, zanim tam pojedziemy, chciałbym się pochwalić moim nowym nabytkiem. Jest to Audi A pięć, które dostałem od Marka. Wprawdzie auto jest zatankowane do pełna. Problem zacznie się dopiero wtedy, gdy zużyję tą benzynę. Ale na razie nie ma co się martwić. Będziemy jeździć za darmo. Mm. Chodźcie, zapraszam was do środka i jedziemy najpierw do McDonalda. Zobaczymy, jak się da najeść w McDonaldzie za jedyne dziesięć złotych. Zapraszam. Chyba tak się nie wchodzi do auta. Okej, nasz budżet to dziesięć złotych, zobaczymy, co za dziesięć złotych jesteśmy w stanie kupić w McDonaldzie. Nie będę korzystać z żadnych aplikacji, bo po prostu chcemy zobaczyć, jak po prostu możemy spożytkować ten fundusz, nie mając dużej ilości gotówki. Nawet nie mając telefonu przy sobie i aplikacji. Także, dzień dobry! Bardzo długo czekamy, nie wiem, o co chodzi. Skandaliczna obsługa. E, dzień dobry, co ja bym mógł zjeść za dziesięć złotych tutaj? Za dziesięć złotych co bym mógł zjeść? To, to da mi pan za dziesięć złotych. Rzeczy. O, i super. Tak może być. Dziękuję bardzo. No i nasze zamówienie zostało złożone. No i nasze zamówienie zostało złożone. Także teraz wypada podjechać po jego odbiór. Mamy już przy sobie dziesięć złotych. To jest nasz fundusz, którym będziemy operować. I sprawdzimy po prostu, w którym fast foodzie jesteśmy w stanie się najbardziej nażreć za te dziesięć złotych. W McDonaldzie straciliśmy już dobre dziesięć minut, czekając w tej kolejce. Nie wiem, czym jest to spowodowane, ale najprawdopodobniej tym, że jest tu dużo po prostu zamówień, bo dużo osób lubi jeść w tak rewelacyjnych restauracjach. Czuję się tak wyjątkowo, bo pierwszy raz będę jeść w McDonaldzie. Jest to dla mnie naprawdę niesamowite przeżycie. To znaczy, raz jadłem w McDonaldzie, bo kupiłem Markowi i Marek po prostu tego nie zjadł, ale teraz ja sam za to płacę. Ciężko zarobione pieniądze na śmietniku, ale myślę, że no, myślę, że naprawdę warto od czasu do czasu sprawić sobie taką przyjemność i iść do tego McDonalda i poczuć się jak ktoś, tak? Jak osoba na wyższej pozycji. Mam nadzieję, że nie zawiedzie mnie McDonald's i będę w stanie się tutaj najeść. Panie, ja chcę zapłacić! Panie! Ja płacić chcę! Kurwa. Co tak długo? Ile ja mam czekać? Godzinę? Dwie? Przyjeżdżam do ekskluzywnej restauracji, to oczekuję ekskluzywnej obsługi, a nie, że będę czekać trzy godziny. Co za ekskluzyw? Żaden ekskluzyw. Myślałem, że tu Wyjdą z czerwonym dywanem do mnie. dziesięć złotych chcę tu zostawić. dziesięć złotych, wy to rozumiecie? Dychę chcę tu zostawić. A oni co? Nie są w stanie wpuścić gościa V I P, który chce wydać dziesięć złotych u nich? No ja nie wiem, czy takie pieniądze to normalni ludzie zostawiają w tej restauracji. No to wszyscy tutaj chodzą na te, na jak to się nazywa? Na te two for you, a nie jakieś zostawianie dziesięć złotych. Masakra. W końcu. Panie. Dzięki, elo. I proszę bardzo, transakcja przeprowadzona skutecznie, zajebiście i teraz czekać tylko na nasz pełny brzuszek. Mm-hmm. A, już jestem podniecony. O, dawaj mi tego McDonalda, daj mi, daj mi, daj mi. O, daj mi to. W końcu się najem, w końcu mój brzuszek będzie najedzony. Pani, kurczę. Dawać to! Żreć chcę! Dzień dobry, dziękuję bardzo, elo! Woo! Mamy! Mamy! Jedziemy teraz do K F C. K K K F C. Nie jest daleko, więc zaraz przenosimy się i będziemy kupować nasze zajebiste żarcie w K F C. Jeszcze bardziej ekskluzywna restauracja, przynajmniej tak mi się wydaje. Tam to już naprawdę jedzą osoby, które są naprawdę zamożne, także przenosimy się do K F C. O Jezu, jak to ładnie pachnie ten McDonald's. To pachnie tak dobrze, jakbym się nie mył tylko przez tydzień. Oh, rewelacja. Uff. Palce lizać. Mm. Mm, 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 mm. Dobra, znajdujemy się aktualnie przed K F C. Jest to bardzo prestiżowa restauracja. Ja najem się tutaj, wy możecie popatrzeć, jak ja jem. I cóż, zapraszam was do tego, o, tam gdzie się składa zamówienie. Jak to się nazywa? Nie wiem, jak to się nazywa. Nieważne. Dobra, jedź, facet. Facet, ja chcę jeść. No ile można czekać? Ja rozumiem, trzy cztery minuty, ale dziesięć, dwadzieścia, bez przesady. A dziewczynki, cześć dziewczynki. O, ale pisnęły, uhuhu. Ale mam branie, co? Mam branie u laseczek. Ten worek Gucci taki, mm-hmm. Zobaczcie, prawda, że jestem przystojny? Dzień doberek.
Dzień dobry, proszę.
A, dzień dobry, ja bym chciał się najeść za dziesięć złotych. Czy jest taka możliwość? Chyba nie ma takiej możliwości. Jest, jest? Halo?
Pan chce się najeść za dziesięć złotych?
Tak, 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 najeść się za dziesięć złotych chcę.
No to wątpię, żeby pan się najadł za dziesięć złotych. Przekąsił, tak.
No to yy, da mi pan najwięcej, ile jest możliwe za dziesięć złotych.
No to za dziesięć złotych jednego twistera.
Jednego twistera tylko.
Tak.
A to w McDonaldzie trochę lepiej wyszedłem, no ale dobra, niech będzie. To, to twister.
Twister, zapraszam.
Dziękuję bardzo.
Proszę.
Powiedzieli, że się nie najem tutaj, no cóż, zobaczymy. Ale już na samym starcie mówią, że się nie najem? Trudno. Jestem zawiedziony, tak szczerze mówiąc.
Mm. Mm. Siema! Jo, elo! Co tam? Lubi robić zdjęcia. O, już dziewczynki piszczą, więc jest dobrze.
dziesięć złotych proszę.
Proszę bardzo, mamy Twistera.
Jeszcze proszę krzyknąć Allah Akbar.
Allah Akbar! Jest dobrze?
To mi się podoba. Miłego życzę, dziękuję panu.
Dziękuję bardzo.
Dobry humor ma pan.
Zawsze. Bardzo miły gość, propaguje treści terrorystyczne, szanuje. Jedziemy teraz do Burger Kinga. Nie wiem, czy jestem zadowolony z tego zakupu. Dobra, znajdujemy się już pod... A nie, to jest znowu K F C. Kurczę, gdzie jest Burger King? Tam dalej chyba, tak? Gdzie jest Burger King? Dobra, jesteśmy przed Burger Kingiem i teraz zobaczymy, co Burger King będzie nam w stanie zaoferować. Dzień doberek!
Dzień dobry, witam w Burger King.
Ja mam pytanko, co jesteście mi w stanie zaoferować za dziesięć złotych? Bo mam dziesięć złotych do, do spożytkowania, a chciałbym się najeść.
Ale mówi pan za dziesięć złotych, tak?
Tak, tak, tak. Jak najbardziej chcę się najeść.
Za dziesięć złotych to na przykład Whopper Junior.
O, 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 no to poproszę.
Jeden Whopper Junior w zestawie, tak? Bo akurat tyle wyjdzie.
Dobra, dobra, super.
Dobrze, to w takim razie zapraszam, Whopper Junior, zestaw dla pana.
Dziękuję bardzo. I lecimy po Whoopera. Burger King. Zobaczcie, jakie piękne logo. Taki prestiż. Ja takiego prestiżu nie mam, ale na szczęście tutaj mają. <laughs> Dyszka będzie płacono. Takie moje pieniądze, ciężko zarobione.
Co tam nagrywacie?
A film?
Tak? Tylko proszę mi wyczuć, bo ja sobie nie życzę być, tak?
Ocenzurujemy.
Żeby moje dane były upublicznione.
Okej, ocenzurujemy. <laughs> Chyba się zdenerwował. Bardzo niemiła osoba, ale może damy mu napiwek.
Jak znajdę to gdziekolwiek na Facebooku, na YouTubie, to wiesz, jak to się skończy, nie?
Ale nie będzie pana twarzy.
Tak? Nie będzie?
Nie będzie. Strasznie zdenerwowany. Czy mi napluje do jedzenia? Albo i nie napluje. Albo nachara mi, albo naszcza. Co on może zrobić w zasadzie? Napluć, postawić kloca. No, dziękuję bardzo.
Dobra, co to jest? Audi A pięć, tak?
Do widzenia. Audi A pięć. A po co mu numer auta? Sobie jeszcze spiszę numery rejestracyjne. <laughs> No dobra, cóż, trzeba sprawdzić, gdzie najbardziej się najemy. Tutaj mamy pićku, więc jedyny fast food, który zaoferował picie. Przemieśćmy się na miejsce i sprawdźmy, który fast food jest najlepszy.
Cześć!
Cześć, co tam?
<laughs> Można zdjęcie?
No można, można.
Okej.
To musiałabyś tak, wiesz, się obrócić, nie?
No. <laughs> Poczekaj. Dzięki.
Dobra, cześć dziewczynki.
Dzięki.
Poko loko. No i cóż, kolejne zaliczone. Źle to zabrzmiało. Ach. Dobra, jesteśmy już na miejscu. Tutaj znajduje się zestaw z Burger Kinga, tutaj z McDonalda, tutaj z K F C. K F C chyba jest najbardziej ubogie. Zobaczmy, co dostaliśmy. Jakiś placek, zajebisty placek. McDonald's, czyli serwetka, jeden cheeseburger, drugi cheeseburger i frytki. Trochę mało tych frytek, no ale cóż, jakoś sobie damy radę. I jeszcze dostaliśmy bonus w postaci keczupu. Zobaczcie, jak to wygląda, bo wiem, że nigdy nie widzieliście takich rzeczy, bo to jest bardzo prestiżowe.
Tak się prezentuje właśnie cheeseburger. Jest to rewelacyjny produkt. W każdym razie zobaczmy, co y, zaoferował nam Burger King. Frytki, też mało tych frytek dali, ale to już trudno się mówi. Whopper, kanapka. No i tutaj dostaliśmy bonus w postaci picia, nie? Zobaczcie, tak się prezentuje kanapka. No trochę bieda, ale ja zazwyczaj jem biedniejsze. W każdym razie dostaliśmy gratis picie. I teraz musimy zadecydować, w którym z tych fast foodów najemy się najbardziej. Mieliśmy się w sumie najeść najbardziej, więc najprawdopodobniej najemy się najbardziej w McDonaldzie. Na drugim miejscu wagowo, w sumie to z frytkami, no nie wiem, obstawiałbym raczej K F C, a na ostatnim miejscu Burger King. Pendolino! A to jest Pendolino? To jest Pendolino czy nie? Nie wiem, dobra, nieważne. W każdym razie tutaj dostaliśmy jeszcze bonus w postaci picia. No ale picia nie mieliśmy pić, tylko mieliśmy się nażreć. Tutaj dał nam facet ten niemiły jakieś picie dodatkowo. Cóż, ja przejdę teraz do konsumpcji, nawpierdalam się. Tak, tak jak mówię, pierwsze miejsce McDonald's, drugie miejsce K F C, trzecie miejsce Burger King, bo pan był niemiły, a tam wszyscy byli zajebiści. Jeden terrorysta, z drugą po prostu nie rozmawiałem, ale i tak była fajna. No a tutaj ten pan był po prostu niemiły. A ja przechodzę do konsumpcji. Mmm, napluł mi tu. Napluł mi. Nie wiem, czy to jest. Ja chuj zjem. Już nic nie zostało, a ja straciłem trzydzieści złotych. Nie wiem, czy było to tego warte. <laughs> Źle się z tym czuję. trzydzieści złotych po prostu straciłem na jakieś fast foody. A wiecie, co ja mogłem za to kupić? Wiecie, ile ja browarów mogłem za to kupić? Wiecie, ile ja fajek mogłem za to wypalić? Jestem zrozpaczony po prostu. trzydzieści złotych zjadłem normalnie w pięć minut. pięć minut dobrej zabawy kosztowało mnie trzydzieści złotych. <laughs> Ja teraz nie przeżyję. Źle się z tym czuję. Zostało mi jeszcze trochę cheeseburgera. No, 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 to kurwa dzwoni? Mój kolega. Nie odbieram. Idę się zachlać. Przecież nie mam już za co. Co ja zrobiłem najlepsze? A teraz to do mnie dotarło. Przecież ja nie mam za co się napić nawet. Dzisiaj będę trzeźwy. Dzisiaj nawet nie zapalę papierosa. Jezu, moje życie to koszmar. Nie chcę już dłużej żyć. Pora z tym skończyć. Pora ze sobą skończyć. No jedź pociągu! Nie chcę już dłużej! Co to jest? Ale co? Jestem zbawiony. O Jezu. O Jezu. Nie, już nie chcę popełnić samobójstwa. Idziemy, idziemy, operator. Nachleję się. Nachleję się za to. I kupię sobie fajki.